Cześć i czołem, moi mili postalowicze, NgeloQuerro z tej strony. Pragnę na wstępie podziękować za sporą ilość nowych subskrypcji. Witam was bardzo serdecznie. Dziękuję również za lajki i ogółem godziny oglądania moich odcinków. Niestety teraz znowu będzie nieco dłuższa przerwa, bo wyjeżdżam na sześć dni food truckiem do Lubiąża, a potem do Bielawy. Ale jak wrócę, jeszcze zostanie mi z około tydzień czasu wolnego urlopu z głównej pracy, więc skupimy się na tym, żeby sobie tutaj ponagrywać. Tymczasem lecimy. Co ja tu w ogóle mam? No, przydałoby się w sumie. Hm.
This nom is good.
Hmm. Okej, będę sobie teraz tutaj tak latał. W przestworzach.
Now that thing is batshit crazy.
O!
Get it? You get it, right?
Aha.
Those buttons are no accident. Maybe I should shoot them and release the vaccine.
Wielka zła Rona. Co się stanie, jak jako pierwszy tam powiedzmy polecę do góry? Hmm. Lecimy do góry. A, bo to w taki sposób działa. Dobra, już czaję.
No, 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 łap się. To jest. Dobra, tu trochę przesadziłem chyba. Nie ma tu jakiegoś, nie wiem, szybszego sposobu?
I feel very secure right now. Did I ever tell you about Doctor Kevorkian?
Oj, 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 nie ta broń. Nie wiem, nie widziałem przełącznika. Nie mogę się tak do ściany ustawiać, bo źle się to kończy dla mnie potem. Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy właśnie z tego zasobu. Mamy to i mamy to.
T V T A. You were the virus, I was the cure.
Nie szło tak od razu?
O, łóżeczko. I kibel. I plakat tam był, którego nie zebrałem. O Jezu. No ale S I P. Poziom ukończony.
Just a little more, man.
I to pewnie był koniec tego epizodu. Yeah. Idź dalej. Fajowy festiwal futrzastych funfuli. Funfli. O.
My dear dude, after defeating the dreaded coronavirus, you eagerly embarked on another adventure. Far below the dungeons deep and caverns old. But that was not the end of your nightmare, oh no! You had to travel inwards into the spiraling madness. Here among these furry halls lies the climax of your destiny. And what is it, you may ask? An autograph from the world-renowned tech mogul, philanthropist, business magnate, and occasional pothead who is adored by all, but adores no one in return. After you obtain it, a mighty blessing will be bestowed upon your R V. A shitload of health pipes and a cheap, unreliable electric motor.
Lepszy rydz niż nic, nie? Leon Dusk. Fajowy festiwal futrzastych funfli. No tak, to teraz trafiłem na konwent pełen nerdów, wiecie, tych futrzas-, futrzastych, F cztery Games Expo. Tak, to to, co zwykle, masa dziwnych ludzi, cosplaye zrobione z kartonu i sraj taśmy, dziewczyny z kocimi łóżkami i masa popkulturowych odnośników. Ale podobno wielki Leon Dusk zaszczyci to miejsce swoją osobą. Muszę dostać jego autograf, a zatem ulepszenie do kampera. I w tym momencie oczywiście zakończymy odcinek, bo żeśmy zakończyli epizod drugi, a w kolejnym ruszamy z epizodem trzecim. Do zobaczyska.